Witam serdecznie w 14. odcinku serii Faja bez browara, ale z taką kamerą, no po prostu jeszcze raz, dzisiaj jestem cały czas oszołomiony tym, co trzymam w ręce i w ogóle to jest dziwne, nie, że ktoś po prostu taki prezent komuś kupuje, no po prostu to jest coś niesamowitego. Cały czas nie mogę w to <laughs> uwierzyć i cały czas nie mogę w to uwierzyć, że tak bezinteresownie w zasadzie dostałem taką kamerę. Tak ona się prezentuje właśnie w obudowie. Muszę poczytać jeszcze instrukcję obsługi tej kamery, bo jeżeli ta obudowa jest wodoodporna, to mój szwagier czołgista ma fajne akwarium, można by było nagrać życie rybek w akwarium, ale też nie chciałbym zepsuć tej kamery, więc muszę poczytać dokładnie a propos możliwości wykorzystania tej kamery. No ale jeszcze raz serdecznie dzięki, kolego, za to, że po prostu coś takiego zrobiłeś dla mnie. <laughs> Naprawdę super, super. Jeszcze kwestia tego ostatniego filmiku, bo wrzuciłem tam taki filmik, jak robię pompki, bo ktoś pod pierwszym filmikiem powiedział, jak pokazuję tą kamerę, że Faja zrób pompki i nagraj tą kamerą. I zrobiłem i tam powiedziałem, że jeżeli macie jakąś komórę, cokolwiek do nagrywania, też zróbcie pompki i wklejcie tam w opisie, znaczy w postach pod tym filmem, <clears throat> pokażcie filmik, jak wy robicie pompki. Ja to wszystko ściągnę i później zrobię taki, ja na przykład duży filmik z wszystkimi pompkami waszymi i myślę, że to będzie ciekawe. No i oczywiście mam nadzieję już teraz wykorzystywać tą kamerkę, brać ją gdzieś na teren, pokazywać coś ciekawego. No myślę, że zmieni to naprawdę mój kanał na YouTubie. No a już wysłali mi z Agory umowę do partnerstwa z Agorą, więc muszę spokojnie przeczytać tą umowę i chyba wszystko będzie ok z kontem FajaBB, bo jak wiadomo, ja się tam nie znam na temat tych wszystkich zasad, a jak już będzie to pod partnerstwem Agory, czy tam jakimś innym partnerstwem, to oni już tam się tym zajmą, tak mi się wydaje, więc wszystko idzie w dobrą stronę. A jak wiecie, pod Agorą jest mój znajomy Chwytak, więc jeżeli Chwytak tam jest, no to wszystko jest ok. Więc tak, znowu się zagadałem. Faja bez browara, 14 odcinek, zawsze pokazuje jakiś czołg. Dużo było chętnych wpisów, żebym zagrał właśnie tym Tank Destroyerem obiektem 263, który miał moim zdaniem dosyć ciężką drogę do tego czołgu, bo O wiele lepsze, lepiej mi się grało, lepiej mi się ekspiło obiekta 268, tutaj on tak wygląda, a obiekt 263, tam ta droga, to były czołgi takie po prostu z mniejszym pieprznięciem, ale dosyć szybkie i dobrze się kryły, więc trzeba po prostu umieć wykorzystać charakterystyki właśnie tych czołgów, które idą do obiekta 263. Dobra, no to idziemy, zagramy obiektem 263, który tak naprawdę po tym nerfie tank destroyerów 10 tieru, gdzie tam każdemu pobrali na przykład ten obrażenia na strzał, to temu właśnie nic nie wzięli, ten nadal jest super świetny i już mi się podoba ten meczyk, ponieważ jest to szybki tank destroyer, ale nie, ja tu pojadę tradycyjnie na środek sobie tam popatrzeć, a później najwyżej zdecyduję i pojadę inaczej. Oczywiście z drugiej strony są WTF AUF-100, trzy sztuki, które naprawdę mogą mnie tu zniszczyć, jeżeli pokażę się bokiem, albo muszę bardzo uważać, ale zrobimy to w ten sposób, że ja sobie pojadę właśnie na środek, gdzie na tej mapie lubię jeździć tak naprawdę wszystkim, nie tylko medami, lightami, ale też heavy tankami. Tylko oczywiście coś musi jechać na górę na chwilę. Jak widać, T57 jedzie tam, E50M jedzie tam, IS-8 tam jedzie. Nie ma artylerii, więc tutaj nic mnie nie może za bardzo pieprznąć. No i tu będzie taka walka scoutów. O, już widzimy tu kilka czołgów się pokazało. Spróbujemy coś pieprznąć. Szybciutko. Dobra, zniknął czołg, więc się cofamy. Nie wiem, czy go uderzyłem, czy nie. Ale oni już wiedzą, że ja tu jestem. O, dostał, jak widać chyba. Ale tak mało? Tylko 400. Dobra, jeden skaucik rozwalony. Teraz czekam, aż E50M podświetli górkę. I tutaj właśnie będziemy bić w górkę. Tylko czy tam w ogóle coś podjedzie, zobaczymy. No nic tam nie widzę.
Nie prabił. ISA 4. Czekam cały czas na to, żeby... Ale tam chyba nic nie podjedzie, coś mi się wydaje. Więc w tej chwili jestem trochę uzależniony od tego, co tam podświetlą. Nie chcę za bardzo się pokazywać what the fuckom. No, w każdym bądź razie wśród dziesiątych tank destroyerów on jest takim najżwawszym i też najszybciej strzelającym. Przeładowanie 9 sekund. Muszę uważać, żeby mnie te what the fucki w lesie nie zaczęły bić. O! Jak widać, what the fuck mnie nie przebił. A w co mnie uderzył? Tam. 5-0, no trochę prosty meczyk, ale zaraz czuję, że będzie jakiś atak naszej drużyny. O! No niestety, niestety na razie mam 0 obrażeń. Chyba. Jeszcze dwa what the fucki zostały. O, kiepski mecz, ale ten czołg naprawdę, on jest świetny do takiego właśnie szybkiego grania. Dobra, teraz spróbuję wykorzystać to, że AMX jedzie i what the fuck, auf S100 się pokazał i został zniszczony. A ja nawet nie zostałem wyświetlony, to jest właśnie dziwne. On ma chyba dobre krycie, ten czołg. Zaraz jak się wkurzę, to jeszcze tylko boję się tego jednego what the fucka. I zaraz chyba wyjadę na te mausy 3 tu na dole. Dobra, jest coś. Dobra, padł. Oj, tam mamy tego ostatniego what the fucka.
O, zniknął. A, jest obiekt 268, który ma mocne pieprznięcie, więc też dobrze by było go teraz tam... Dobra, już padł. No to jak już on padł, to w zasadzie można by było powoli próbować tego Mausa rozwalić. A, za prosty mecz. Muszę jeszcze raz kiedyś chyba zrobić filmik na temat tego Tank Destroyera, bo to, co tutaj drużyna nasza zrobiła, czyli 14 do 3, a w zasadzie było, no, mieliśmy przewagę niby. No nic, po meczu ja mam 2 kile, ale tak naprawdę wstyd i gańba, jeżeli chodzi o obrażenia. Zobaczymy jeszcze na wynik. No nie, to jest coś strasznego. Strasznie słabo. 1300 obrażeń tylko, 1440 na klatę. No wstyd, strasznie słabo, ale jak widać tanie pociski, nic nie zapłaciliśmy za naprawę, full HP, trochę tam poszczelali we mnie. Nie no, czołg naprawdę jest przyjemny do grania, jest to twardy, widzieliście, strzelali do mnie, nic mi nie wzięli. Patrzcie się, ile ludzi do mnie pisze. Oh my god, dzisiaj chyba nie odpowiem wszystkim. O lol, nawet nie wiem, o co chodzi. No, tak to jest właśnie dzień, mój dzień, tyle ludzi do mnie pisze. Ale jeszcze raz na zakończenie jestem zajebiście strasznie zadowolony z tej kamery. Oczywiście to jest kamera sportowa, ja tych sportów nie uprawiam, ale jakoś wykorzystam tą kamerę i właśnie może pojadę do Warszawy na finały i tam coś pokręcę. Okej, jeżeli nie będę miał nic innego do roboty, to postaram się do Warszawy pojechać i pokręcić tą kamerką. Tylko że jeszcze muszę inny mikrofon kupić, bo ten mój, to oczywiście ten za 5 zł z Biedronki, to jest fatalny.
Dobra, no to dziękuję za uwagę. Dzisiaj jest fatalny meczyk czołgiem, który jest świetny, który mi się bardzo podoba i chyba się podoba wszystkim. Jest szybki, wygląda jak artyleria. Ta właśnie, pyk. Patrzcie się, jak jest podobna bardzo do tej artylerii. <laughs> No, a to jest tank destroyer. Ok. No to nic, dzięki za uwagę i jeszcze raz niezmierne dzięki dla tego oto człowieka, który mi <laughs> tą kamerę kupił. Trzymajcie się i do zobaczenia jutro.